Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be if I leave tonight?
Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, zdarza się na wakacjach, że wstanę bardzo wcześnie. 6:30. To jest ten dzień, kiedy postanowiłem, że wstanę rano. W początku chciałem dzisiaj pójść na wschód słońca, ale idąc wpadłem na pomysł, że chciałbym pojechać w jedno miejsce, o którym słyszałem, w zasadzie od wczoraj, <laughs> ale słyszałem, jakby nie patrzeć, więc nie będę wam dużo zdradzał. 6:30, jesteśmy po wschodzie słońca, zobaczcie, jak wygląda jeszcze resort. Na co dzień jest setki ludzi, a jeszcze z rana nie ma nikogo. Wszyściutko jest jeszcze puste. Morze spokojne, słońce już wstało, leżaki chyba nie zajęte, to jest jakiś tam plus. A ja zamówiłem teraz taksóweczkę i jedziemy w fajne miejsce, żeby zacząć dzień. Zaczynamy tego vloga. Witamy w ogóle na Rodos, bo to jest mój pierwszy vlog z Rodos, więc może nie każdy wie. Witamy na Rodos. Zaczynamy tego vloga za 3, 2, 1. I jeszcze chciałbym wam przypomnieć w sprawie albumu, bo ostatnio jak mówiłem o tym albumie, to cały czas mówiłem o Dniu Chłopaka, że możecie taki album zamówić na Dzień Chłopaka i do wszystkich narzeczonych kobiet, facetów, jeśli macie chłopaka, jeśli chcecie świętować z nim to święto i dać mu prezent album Printu, to do 22, czyli to jest chyba środa, musicie taki album zamówić, żeby mieć gwarancję, że ten album na pewno dojdzie. Także pamiętajcie, do 22, a jak ktoś chce na inną okazję, to kiedy chcecie, twórzcie sobie album, jest bardzo dużo szablonów, jest bardzo dużo opcji, jest bardzo dużo grafik, także serdecznie polecam. I klasycznie, czy na Dzień Chłopaka, czy na inną okazję, mam dla Was kod zniżkowy minus 35% od Printu i nigdy nie było większego kodu. Tak jak mówiłem, raz był taki sam, a nigdy nie było większego, także minus 35%. Wchodźcie teraz na link pod tym filmem. Pierwszy link to jest, klikacie w niego, pobieracie kod i macie minus 35%. Kod jest ważny 7 dni od momentu pobrania. A drugi link, jak klikniecie, to zobaczycie sobie, jakie są szablony. Możecie sobie najpierw potworzyć, zanim zamówicie, popatrzeć, powybierać. Możecie to robić z telefonu, możecie zdjęcia wybierać przede wszystkim z telefonu. Także jaki teraz czas jest łatwy, że nie trzeba robić zdjęć, iść do fotografa, wywoływać, tylko wystarczy pocykać, tak jak ja na Rodos. Klikamy, robimy sobie zdjęcia telefonem, później wchodzimy w Printu, tworzymy taki album i po jakimś czasie album jest już u Was. Właśnie taki, ja mam z wakacji, tak jak ostatnio mówiłem. Polecam serdecznie, kod w opisie, minus 35%, miłych zakupów. Dojechaliśmy w miejsce, do którego chciałem dojechać i nie ukrywam, że czuję się jak podróżnik. Specjalnie przyjechałem tutaj tak wcześnie, gdyż wyczytałem w internecie, to też dzisiaj zrobiłem, więc wszystko ranek panek, jak to mój dziadek mówi. Sprawdziłem, że później przyjeżdża tutaj bardzo dużo turystów, zresztą zobaczcie, zaraz wam powiem w ogóle, gdzie jestem, ale Zobaczcie, już tam są leżaczki, tam jest wszystko i tu już po 8, podobno 8:30 zaczyna się już Saigon. A my, kochani, kochani, jesteśmy w Zatoce Anthony'ego Quinna. Mam nadzieję, że zejdę. O! Mam nadzieję, że tak to się wypowiada. My tutaj zostaniemy jeszcze około z godzinkę, dlatego że chcę, żeby słońce wyszło i żeby to wszystko nabrało pięknego koloru. A ja tu przyjechałem ze względu na to, że po pierwsze to jest miejsce, do którego bym nie przyjechał z rodzinką, z Andrzejką ani z Szarlotką, ze względu na to, że jest kamienisto, jest przede wszystkim tutaj bardzo mocno zaludnione jest to wszystko. I jakbyśmy mieli jechać rodzinnie, to ten wypad by był bez sensu, bo kto ma dzieci, ten wie, że jak jest kamienista plaża, obok woda i masz dziecko, które jeszcze nie do końca pływa, no nie pływa, po prostu nie pływa, to nie jest dobry pomysł. A taką małą ciekawostkę sprzedam, bo też to przeczytałem i może kogoś to zainteresuje, że ta zatoka nazywa się Zatoka Anthony'ego Quinna, ponieważ kiedyś w latach chyba 1970 któregoś roku, nie pamiętam, był taki film Grek Zorba i aktor, który grał główną rolę, bardzo często tu przyjeżdżał, było to jego ulubione miejsce, no na Rodos czy w Grecji, ale chyba na Rodos, tak mi się wydaje. I państwo, Grecja, cały rząd cenili go za ten film, za tą rolę, nazwali tą zatokę właśnie jego imieniem. Tu znalazłem jeszcze chyba jakieś mega vipowskie miejsca do opalania i w ogóle do spędzania czasu nad zatoką. Zobaczcie, jestem tutaj, tutaj są dwa leżaczki, a jesteśmy wyżej. I już widać, że się robi kolorek fajny wody. Nie ma co czekać. Odstawiamy buty, koszuleczka, telefon przykrywamy, skarpetki. Czy na pewno? A może nie chcę? Ej, nie jest zła. Bardzo chciałem zawsze jeździć w jakieś miejsca, żeby nie było. Ja na przykład uwielbiam spędzać czas w hotelach, uwielbiam się wygrzewać. <laughs> Jakieś dziwne endorfiny mam, przepraszam. Lubię się wygrzewać, lubię leżeć na leżaku, uwielbiam, naprawdę. Możecie mnie bić za to, możecie nie.
Ale uwielbiam, ale zawsze marzyłem, żeby wstawać sobie rano i jechać w takie, nie że dzikie miejsce, tak? No bo nie jestem w dzikim miejscu, w jakimś, nie wiem, lesie, dżungli czy coś w tym stylu, ale w takim, że najchętniej włączyłbym teraz muzykę do medytacji albo po prostu gdzieś sam się zamknął w sobie, żeby sobie przemyśleć całe życie. <laughs> Ale teraz to jest zimno. Wejdziemy jeszcze tutaj, bo zobaczyłem dopiero tabliczkę, że tutaj jest najlepszy widok. Więc idziemy. Współczuję na przykład podróżnikom, że jak idą sami, chyba że się nie wstydzą, ale w sumie tu też nikogo nie ma, że nie mogą sobie w fajnych miejscach zdjęć zrobić, nie? No mogę sobie teraz samowyzwalaczem. Ale to nie to samo chyba. Po drodze znalazłem moje uzależnienie. Może coś wygramy dla Szarlotki, także dwie gry, gdzie to się wrzuca? Tutaj chyba. Let's go! I... Dawaj, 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 dasz radę, dasz radę, dasz radę, proszę, proszę. Kurde, ale oszustwo. Muszę wziąć tą różową łapę, chociaż ona mi się nie podoba nawet, ale to nieważne. O, biorę cię. Musisz być moja teraz. Musisz być moja. Jesteś, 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 jesteś. Niestety zostałem oszukany. Sami widzieliście, dwa razy było mocno chwytane, ale to może i dobrze, bo ta zabawka była słaba. No nic, córciu, przepraszam bardzo.
Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right.
<laughs> Od razu lepiej. Już jest 9:30, ja wracam do domu. Miałem od początku stamtąd, bo na początku miałem zamówić taksówkę, później tej taksówki nie było. Postanowiłem, że się przejdę. 6,5 kilometra sobie idę do domku, patrzę na Rodos, patrzę na te wszystkie pobliskie knajpeczki, wszystkie miejsca. No jest fajnie, jest bardzo gorąco, już zaczyna być, także o 9:00 już zaczyna być gorąco, już to słońce wychodzi. Ale schłodziłem się, zostało mi jeszcze 2,5 kilometra, pół godziny do godziny, o której Angelika z Junią wstaje, więc na luzie 2 km w pół godzinki, luzem, spacerkiem. No i zaczynamy dzień. Tak można dzień zaczynać, jak za starych takich czasów się czuję, gdzie brałem kamerę, wychodziłem, nagrywałem. Fajnie. Mijam sobie jakąś tawernę w ogóle. Tawerna jak tawerna, taka średnia, ale zobaczcie, z jakim widoczkiem. Tam macie od razu morze, ale zwróćcie uwagę, Jamas, Mario. Mamy tutaj wszystko, jakieś menu, co tam mamy do jedzenia. A tutaj mamy po polsku <laughs> przystawki, sałatki, dania z grilla. Także wnioskuję, że Mario albo jego żona musi być z Polski. A od razu obok również polski akcent. <clears throat> Dzień dobry.
Cześć, uważaj, bo spadniesz. Cześć, piąteczka, tacie. No dawaj piąteczkę. O jaki śpioch, o jaki śpioch. 10. godzina. 10. godzina, każdy się zastanawia, co to robimy, że nasza tatuś, tak. Tatuś, co robimy, że nasza córka tak późno wstaje?
Późno kładziemy.
Ale nie tak późno chyba, nie? 23? Znaczy, no w sumie na takiego dzieciaczka to pewnie późno. Ale ona wcześniej nie chce.
Ale polskiego czasu 22.
Tak, polskiego czasu 22 i wstaje o 10, czyli 9 polskiego czasu. Oj, jest ciężko, prawda? Ciężkie poranki.
Nie dam rady.
A ktoś by się zastanawiał, jak to możliwe, że tak wstaje, to... O tak zrobię, czekaj. <laughs> Ma to po mamie. Odsunąć, tak? Proszę bardzo. A, ładny dzionek, co? Tatuś od 6 na nogach, a ty co? 6:30, no dobra. W końcu z całą moją rodzinką, zobaczcie w ogóle, jak się dopasowaliśmy. Szarlotka jest... <laughs> Idziemy dalej. Szarlotka jest w różu, cała moja Halinka jest w różu i ja...
Biało-niebieskie.
Tak, ja jestem cały w różu. Kalispera! Chyba to się mówi Kalispera o tej porze. Przyjechaliśmy tutaj, ponieważ wyczytałem, że to jest bardzo fajne miasteczko. I już na początku zaczęło się średnio, bo jest to miasteczko na górze i już były jakieś zygzaki, nie? Troszeczkę źle się czułaś, ale jesteśmy na miejscu i mamy do roboty tak, musimy tu dobrze zjeść. Mamy podobno gdzieś tu piękne, kolorowe, takie rażące żarówy, ściany różne, żeby zrobić ładne zdjęcia.
Ja nie chcę takich kolorowych róży.
Ale ładny, taki grecki.
To jest białą, taką zobacz, jak tam jest ładnie, taka biała z niebieskim.
No to tak, tam takie też są, różne murale są i tak jesteśmy, okej? Rano byłem jeszcze w tej zatoce i powiedziałem, że dobrze, że sam przyszedłem, bo po pierwsze z dzieckiem, po drugie z tobą, a po trzecie 6,5 kilometra wracałem. Wyobrażasz sobie ze mną wracać? 6,5 kilometra? Znaczy ja wiem, że nie, 100% byś dała radę, to ja nie wątpię, żebyś dała radę, tylko...
Wróciłam, ale w takim słońcu?
Co?
To zdjęcie.
Jest ładnie?
Jej, zobacz.
<laughs>
Jej.
Mamy to miejsce? Tak?
Jej, ale pięknie.
Ale teraz już? Czy jeszcze jak słońce troszeczkę zejdzie?
Teraz, nie, tu już jest cudownie.
Dobrze. A mogę położyć tutaj aparat?
Till the morning light, till the morning light, till the morning light, yeah.
Pierwsze miejsce mamy zaliczone. To jest w stylu totalnie Angeliki. Ja widziałem takie mocno jaskrawe miejsce i ja chcę tam pojechać. To nie jest w moim stylu, ale bardzo ładne, ładne zdjęcia widziałem. Szarlotka najlepiej z tego wszystkiego. Zobaczcie, jaka jest aranżacja, jest niebiesko, jest różowe. Uwielbia i wchodzi tutaj. Miejsce chyba na kosz, na popielniczkę, nie wiem, co to jest. Co jak pierwsze miejsce? Od 1 do 10?
100.
Naprawdę?
Daj buzi mamie.
Widzicie?
Buzi.
Zabrać narzeczoną w takie miejsce. Co prawda pani taksówkarz troszeczkę mnie zaniepokoiła, jeśli chodzi o restaurację, że mówiła, że nie wie, czy coś jest, więc... Koko, patrz! A sorry, <laughs> zdjęcie robisz.
Now when you're with I can see that.
W ogóle ten vlog był taki troszeczkę niby w dawnym stylu, bo brałem kamerę i coś robiłem. Z drugiej jeszcze chyba nigdy, Boże, jakie ładne tutaj jest otoczenie. Z drugiej strony jeszcze chyba nigdy na jednym vlogu nie byłem w dwóch pięknych miejscach docelowych i nic poza tym, więc możecie mi napisać w komentarzach, czy podobają wam się takie vlogi, gdzie jadę i też coś zobaczę, bo my rzadko pokazujemy coś z Angeliką, że gdzieś jedziemy i zobaczymy, nie? My nie jesteśmy ten typ zwiedzaczy, ja to doskonale wiem, my jesteśmy plażowicze, basenowicze, ale kurde, powiem szczerze, że dobrze się czułem dzisiaj, że zobaczyłem tak piękne miejsca i z rana, i teraz jestem w pięknym miejscu, a to dopiero początek, co może się dziać dalej? Zobaczymy. Piszcie proszę w komentarzach, a my lecimy dalej. Mamy taką po prostu cały czas, cały czas prostą drogę. No i zobaczymy. Podobno murale i może jakaś fajna restauracja do zjedzenia, no greckiej szamy, koniecznie greckiej w takim miejscu. Co to za humorek? Koko jest tutaj, zobacz jaki ładny, tylko nie dotykaj. Co te d d? Te. Szarlotka spała 2 godziny i chyba coś jakiś lewa noga mi się wydaje troszeczkę. Zaczepia cię pani? <laughs> Chodź, pomachaj pani, papa zrób. Papa! Jakaś lokalna pani zaczepiła Szarlotkę i dała jej ciasteczko. No, zobacz. Znaczy Szarlotka w sumie ją zaczepiła. Prosto z opakowania, żeby nie było.
Dobre ciasie pani dała?
Ciasio pani dała. <laughs> Taka jesteś?
Dobre?
Gdzie idziemy?
Koko, kolejny koko jest. Ja nie wiem w ogóle, tutaj są jakieś knajpeczki, ale wszystko jest zamknięte, wiesz?
Prosto. Ja też nie wiem, idziemy cały czas prosto. Ta pierwsza się otwierała, może się zaraz otwierają wszystkie, bo pamiętasz, ta pierwsza dopiero pan wystawiał stoły. Więc spokojnie, przejdźmy się.
Ale kurczę, fajnie, to jest takie klimatycznie strasznie to jest.
Chciałbyś tu mieszkać? Naprawdę?
Nie. Chciałabym to tak sobie przyjeżdżać, tak jak przyjeżdżamy do Ani zawsze, to takie miejsce.
No. Tak, super. O Jezu, no.
O, tutaj fajnie można byłoby zjeść.
No tak, znaleźliśmy tutaj takie miejsce, ale wszystko się dopiero otwiera, więc prawdopodobnie przyjdziemy tutaj za pół godzinki około, nie?
Jak to jest, że pani ta, co z taksówką nas przywiozła, jest miejscowa tutaj?
Ale ona jest miejscowa tylko może z Rodos, skądkolwiek. Kto tu przychodzi, jeśli...
Parę minut jechaliśmy.
No ale nie każdy tutaj chce, nie? Po co komuś tu przychodzić lokalnemu? Tak jakbyś ciebie na przykład, ty byś miała po błoniach przy Warszawie kogoś oprowadzić.
Ale mniej więcej wiesz? Nie z lodówki najlepiej.
Najlepiej to... Co?
Nie z lodówki najlepiej. Zobaczcie, jak wygląda supermarket tutaj. <laughs> Taki malutki. Pewnie tylko dla takich miejscowych. Nikt raczej pod turystów tutaj nie robi sklepów.
Taką rureczkę dać z czekoladką. To jest typowo grecki przysmak. Ja zawsze jadłem z Michaelem.
Ale to chcemy, żeby ją wystrzeliło pod...
Jedną tylko, tak, jedną.
To weź takie jedno coś, ale może też weźmy jakieś, nie ma jakichś takich chrupków kukurydzianych?
Nie, jedną. Sorry.
Co to?
To jest bardzo dobre, my zawsze z Michaelem to jemy.
A, Michael chyba to przywozi.
Tylko, znaczy tak, to jest nawet w greckim sklepie w Warszawie, tylko najlepiej to wrzucić do zamrażarki najpierw.
To takie chrupkie jest.
Taka rureczka. To na pewno też polskie są takie, wiesz, odpowiedniki, ale to jest pyszne, proszę.
Mhm. O, A ja jak byłam mała, to takie były rureczki też właśnie, pamiętam.
Tak. Tylko to jest jeszcze lepsze w środku. Tam? Spróbuj dalej, bo czekoladka tam jest dalej.
<laughs> Smakuje, mniami.
O, wow! A już uciekła. Jest.
Now you're gonna grow up.
Yes!
Thank you very much, bye bye.
Thank you, see you. O!
Ένα βγάλε picture.
O, pan chce zdjęcie z niunią. Jej!
Czekaj, ja to zrobię tutaj.
Pa! O, thank you.
Byliśmy tutaj przed chwilą u pana w sklepie i Angelika powiedziała, że idźmy tamtędy, bo ona tylko tamtędy trafi do restauracji, którą widzieliśmy. A idziemy, ja mówię, idźmy tędy, bo jeszcze tutaj nie byliśmy. I to jest ta restauracja właśnie. <laughs> Czyli około 5 metrów, a szlibyśmy z 10 minut, nie? Mam ochotę zrobić coś takiego, żeby wziąć różnych talerzyków, różne dania greckie. Cacyki, rybki, jakieś wszystko po prostu.
Jestem za. Ale czy już możemy siadać?
Spytamy zaraz, spytamy.
To chodź.
Od której trzeba Michaela w ogóle spytać, od której tu jest? 18, no pewnie za 7 minut zaczynają, tak mi się wydaje. To oni tam pewnie jadą. Wesele, ślub.
Dwóch panów.
Dwóch panów? Skąd wiesz?
No widziałam.
Za kierownicą?
Jeden był drugi, dwóch panów brało ślub. Ściągaj koszulkę.
Bo chodzi o to, że po prostu to jest już trzecie zdjęcie i chciałem mieć w tym miejscu, bo mi się podoba, ale co jak zdejmę koszulkę, będzie przypał?
A, chodź tutaj z powrotem.
Tak, bo nie...
A tam jest ulica?
Chodź, nie. Wiesz jak zrobimy?
Chodź, chodź.
Ja zdejmę koszulkę, ale masz tak blisko mnie zrobić, że tak jakbym był w innym miejscu i w innym czasie. Dobra? Wiesz, o co chodzi?
Że na plaży?
Że nie tak, że sobie o, idę kurde goły.
Dobra.
Tylko takie...
Oprzyj się o ścianę, że niby to jest na plaży.
Że takie przy ścianie.
Dobra.
Przy ścianie jakby, że biało. O to tu podłoga musi być koniecznie.
O, bardzo ładnie.
No, no, no.
Poczekaj, dobra. Odłożę na chwilę aparat, czekaj.
Nie odkładaj, rób. Że nie robię tego specjalnie, że nie Polak nie przyjechał, wiesz.
Dobra, dawaj. O.
Jest?
Ale na tej plaży super.
Świetnie.
Uuu.
Panie ratowniku. <laughs> Dobre. <laughs> Ty to jesteś gość.
<laughs> Charlie, niestety masz kawałek głowy na zdjęciu, ale może to wykadrujesz.
Spokojnie, ja mam Dawida. Czyli co jest gitara?
Tak, bardzo ładne, zobaczcie.
Dobra.
Czekajcie, złapię to.
To.
O, proszę dać.
Ale ładnie jak się świeci. To taty, dobra, no pokaż.
Nie, tak, to taty. Zobacz.
Wow, no pewnie, widzisz? Ale na tej plaży jest świetnie. I to jest jakby inne miejsce, nie? Totalnie. A teraz tak normalnie, wiesz, weź Grażyna, zrób mi zdjęcie. A tak by było.
Zmęczona jestem z tym wózkiem.
Zmęczona? Cały czas pod górę albo nie.
Ja naprawdę.
Ale zobacz, mieliśmy już iść do restauracji, ale jeszcze mamy 10 minut, taką piękną ulicę znaleźliśmy.
Nie wiem, łap Niuna.
Muralki jakieś białe, piękne. Co?
Łap ją, ja muszę usiąść.
Nie zostaniemy chyba vlogerami podróżniczymi. <laughs>
Ja kiedyś takim byłam. Podróżniczym przez rok, jak z tobą nie byłam.
To uważałaś, że było vlogiem podróżniczym?
A nie?
Tak?
Angie w podróży.
A.
Tak było, zapraszam.
Nie, bardzo fajne vlogi, to nie mówię, że nie, ale mi chodzi o takie, wiesz, podróżnicze.
Wszędzie. W całym świecie byłam.
Pokazać coś fajnego, powiedzieć coś o tym.
Mówiłam.
Tak?
Nie? To ty nie oglądałeś?
Nie, dużo nie oglądałem się, przyznam, ale dużo też oglądałem i świetne były.
Jak byłam na Hawajach, dużo było takich rzeczy jak... Dużo było takich, jak były zakupy, tego typu rzeczy, ale też mówiłam, co tam się dzieje.
Tak?
Wiadomo, że nie szłam z plecakiem. Na Hawajach, na górę.
A coś przytoczysz jakoś jedną chociaż?
Na przykład na Hawajach na górę wchodziłyśmy taką piękną, gdzie był przepiękny widok, jak na Malediwach. Możesz sobie zobaczyć.
A to wtedy co, kaca miałaś?
Nie, kaca miałam w Miami.
Na górę jakoś chodziłaś i nie dałaś rady. To moja ulubiona scena. Nie darowałbym sobie, bo ta ulica była ładna, a niespodziewanie do niej przyszliśmy, więc muszę wejść za róg i zobaczyć, a może tu jest coś. Wow! Nie, nie ma, ale jeszcze tutaj może być wow coś. Wow! No tu jest ładnie, ale tu już byliśmy. Nagramy Angelikę w tajemnicy, zobaczymy, jak się zachowuje do dziecka bez kamer.
Chcesz? Am? Zobacz! Chodź tu zobacz, Niunia. Proszę, am. Ale...
<laughs> Backstage robienia zdjęcia.
O, jaki zły!
Ale mamy zdjęcie!
Charlie!
Szatanik.
Charla?
Jest Instagram, prawie że wyszło. Moim zdaniem bardzo ładne.
Są różne.
Ale to jest bardzo ładne. Kontra. To jest Instagram. Kontra. Rzeczywistość.
Ona już łasa na tą czekoladę.
A, dawaj rurkę, dawaj rurkę, matka. Ale zobacz, jakie to ładne.
No, właśnie takie chciałam.
To ja wstawiam zaraz.
Ojej, nie.
Razem wstawiamy.
Przepiękne.
Napoje już przyszły. Angelika zamówiła kieliszek wina.
Chyba będę pijana. Ja jestem taka, że zawsze nie chcę zostawiać, bo mi szkoda i to nieładnie marnować żywności.
No. A ja zamówiłem lemoniadę.
Co mam zrobić?
Michael, nie mówiłeś mi, że w Grecji lemoniada to Sprite. Czekaj, ja też sobie wleję.
Spróbuję.
I robimy chin-chin.
Mam to wypić, będę pijana.
Będziesz.
Mam to wypić wszystko?
No nie wiem, no to ty mówisz, że nie. Ja ci nie będę namawiał do niczego, zdrówka.
Ja chciałam coś takiego, o.
Zdróweczka.
Może on źle zrozumiał.
No, <laughs> albo z oczu ci tak patrzy. Dobre czy nie?
Very.
Hmm?
Takie mogę wypić. <laughs> Uuu, Angry Birds. To jest ulubiona bajka Charlie z ptaszkami.
Chcę jeszcze zapowiedzieć, że vlogi na naszych kanałach, na moich Angeliki nie będą, jak to się mówi? Nie będą, nie, ale inaczej, jakie jest słowo?
Po kolei. Zsynchronizowane?
Angelika nagrała pierwszy dzień tutaj, niestety zepsuła kartę pamięci i dopiero jak odzyskamy, żebyście się nie martwili, odzyskamy dane z tej karty, bo już w zasadzie są, jest in progress, ale ten vlog, który oglądacie, to już jest, który to dzień jest?
Do któryś tam, no nie wiem, drugi vlog, który nagrywamy.
Któryś.
Ten mój pierwszy miał wyjść dzisiaj, ale niestety się nie uda, także no nie wiem, postaram się go jak najszybciej, ale będą nie po kolei.
Także oglądajcie tego vloga, którego teraz oglądacie i od razu, na przykład dzień lub dwa po tej publikacji idźcie do Angeliki, oglądajcie pierwszy nasz dzień na Rodos, bo też było fajnie, było dużo zabawy, śmieszności. Co tak patrzysz?
Zdarza się. Kotek tam jest. Tam był pierwszy, słuchajcie, byliśmy pierwszy raz w aquaparku z Charlie.
Jak wszędzie. O Jezu, to było super.
Tak, także no niestety. Bardzo chciałam go opublikować, ale się nie udało.
Także tego sezonu, tego wyjazdu to ja będę miał pierwszego vloga. Tutaj kolejne, zobaczcie, jeden, drugi, trzeci, tam kolejne, czwarty, piąty, tutaj, tam, wszystkie.
Tu jeszcze na murku śpi, tu idzie, tam siedzi. Jezu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
15-20 kotów tutaj jest.
Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light?
Co tu się wydarzyło? To szarlotka jak coś, ale zobaczcie. Całe, nie widać. Cała karafka wina.
To nie jest litr.
Nie no, nie, no co ty.
To jest wiesz ile?
To jest połóweczka, myślę. 500.
500 ml, a ja tutaj mam tyle, tyle, to ja wypiłam może taką porządną szklankę.
Dobrze, żegnamy się. Jak oceniasz kolację?
Super.
Super było, nie?
Cieszę się, że wyszliśmy tak gdzieś dalej.
Tak, cieszysz się, że wyszliśmy. Przepraszam, że powtarzam, ale może Andrzejki nie być słychać. Tu już się robi tutaj klimacik.
Powiedzieć w ogóle, wiesz, co mi się podoba?
Tak.
No my sobie tutaj siedzimy rodziną, ale tutaj po lewej stronie jakoś musisz tak nagrać z przyczajki.
O tam ci chodzi, że tam nagrywa? Tam? O to? O tam ci chodzi? No, tak. No.
<laughs> O to mi chodziło. Jest rodzina.
Ta rodzina, no.
Ja na początku myślałam, dlaczego oni mają taki duży stół przygotowany, a chyba greckie rodziny właśnie są takie. I też raz słyszałam, że na greckim weselu jest czasami z 1000 osób.
No, dużo. To trzeba Michaela spytać.
Kuku! Przechodzimy właśnie obok greckiego wesela i wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że para młoda właśnie wysiada z samochodu, wszyscy czekają, nagrywają to już trzeci raz, jak wysiadają, a tam jeszcze kurde kwiaty przyczepiają.
No i co? To znaczy, że... A jest, zaznaczmy, jest 20.
Ja bym płakała chyba, że już... Zobacz, zobacz, nagraj to szybko. To już uwaga, czwarte podejście, jak wysiadają.
Tak? To o to chodzi?
A tam zobacz na drabinie, pan dalej przyczepia kwiaty. Widzisz to? Szybko! A, to jest dobra, ja wiem. To jest w amerykańskim stylu, czyli oni nie spędzają kolacji, tylko jadą świętować dalej.
Co? Przez siebie. Podróż poślubną.
Oni jadą od razu. A rodzina teraz będzie świętowała.
Podróż poślubną, tak?
Albo jadą do restauracji i oni jadą do tej restauracji. Zobacz, że w kościele tak późno była uroczystość.
No nieźle. Myśleliśmy na początku, że to pogrzeb.
Na początku myśleliśmy, że to pogrzeb, bo stał taki duży bus z kwiatami takimi.
Taki karawan, jak się mówi.
No, powiedzmy, no.
A zobacz, o Jezu, a pan ściąga kwiaty, już tu chodzi.
No, tutaj pan już zdejmuje koniec ślubu.
Czyli, ale w środku pięknie, Boże, żyrand, chodź, wejdziemy, zobaczymy. Ty zobacz, jakie są.
Nie możemy wchodzić na czyjś ślub.
Możemy, chodź. Włamaliśmy się na grecki ślub.
Angelika się wrzuca na czyjś ślub.
Jakie piękne żyrandole kryształowe w środku w kościele, chodź.
To jest nieprzyzwoite. Grażyna, zobaczcie.
Załatwiłam nam wejście. Wow.
Chciałabyś tak?
Mhm.
Naprawdę?
Wow. No zobacz, czy nie jest pięknie? Hello. Oh, is the baby? Ah, we are guests. <laughs> Thank you.
Oh, very nice.
Thank you.
Thank you very much.
This is a local sweet that we give when someone married or someone had baptism.
Oh, thank you.
Okay, thank you very much.
Okay.
We just came because it's beautiful, I
Thank you.
You are from?
think.
Proszę bardzo, from Poland.
Poland.
Polonia. Nice, very nice.
A, czyli to jest tradycja. Jeżeli tutaj weźmiecie ślub, to dla gości się od razu daje w kościele. Takie zobacz, jak pięknie przyozdobione. Niunia dostała.
Thank you very much.